Dzień dobry, Marlena Siok. Witam w specjalnym, świątecznym wydaniu programu Mazowsze – Wiadomości z regionu. Tegoroczne święta Bożego Narodzenia będą inne niż te, które przeżywaliśmy do tej pory. Choć większość z nas spędzi je z dala od bliskich, niech nie zabraknie nam rozmów, pogody ducha i nieprzemijającej nadziei. A niech wleje ją w serca Mazowsze, które jak długie i szerokie na święta Bożego Narodzenia i nie tylko zachwyca.
Pandemia koronawirusa zmieniła też życie naszego miasta. Nie ma jak co roku y, ogrodów świateł. No, na taką osłodę możemy podziwiać światła nad Wisłą oraz choinkę y, przy y, ratuszu. Y, fajną inicjatywą jest też, y, są też paczki dla seniorów, które umilą ten czas naszym, naszym dziadkom, naszym babciom.
Paczka dla seniora, super pomysł w panujących czasach. Każdy, każdy taki właśnie mały, drobny gest, który ma za zadanie, który ma na celu ocieplenie komuś tych świąt, jest bardzo mile widziany.
Szanowni Państwo, drodzy Mazowszanie, za nami mijający dwa tysiące dwudziesty rok, rok szczególny. Nikt z nas rok temu się nie spodziewał, że przyjdzie nam zmagać się z największą za naszego życia pandemią, która zupełnie zmieniła nasze życie. Ten rok mija, przed nami rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, rok poprzedzony oczywiście świętami Bożego Narodzenia. Te święta są zawsze w kulturze chrześcijańskiej, w naszej kulturze świętami pewnej nadziei. Tak jak z jednej strony zmartwychwstanie naszego Pana Jezusa Chrystusa jest taką gwarancją, że to życie nie kończy się po tym bycie na ziemi, tak narodziny Chrystusa są tym momentem, które powodują, że mamy nadzieję na lepszy świat, lepsze życie i właśnie z tą nadzieją się, chciałem się z Państwem podzielić. Życzę Wam, żeby te święta, mimo tych ograniczeń, miały swoją atmosferę, miały swoje rodzinne spotkania. Muszę Wam powiedzieć, że eksperymentowałem podczas świąt wielkanocnych. Da się spotkać z rodziną nie tylko bezpośrednio, ale też za pomocą internetu i można mieć całkiem ciekawą wigilię. Najlepiej byłoby się spotkać razem, ale jeśli tego nie można zrobić, to proponuję połączenie się <clears throat> poprzez różnego rodzaju komunikatory i jednak złożenie sobie życzeń. A ja życzę Państwu, żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był też rokiem lepszym, rokiem uporania się przez nas wszystkich z epidemią, rokiem, w którym być może szczepionki pomogą nam w zwalczeniu epidemii, przywrócą też normalne życie, normalną aktywność gospodarczą, normalną pracę i chyba to dzisiaj jest największe wyzwanie. Dobrych świąt, rodzinnych spotkań, no i dobrego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, na pewno lepszego niż ten, który mija. Wszystkiego dobrego. Zdrowia, szczęścia i pomyślności Wam życzę.
Iluminacje są bardzo ładne, bardzo piękne. Miasto dużo zyskało. Najbardziej właśnie tego chyba nam brakuje i tej normalności związanej z obostrzeniami.
Święta Bożego Narodzenia są magiczne. Gromadzą nas przy stole wigilijnym, powodują, że dzielimy się tym, co najpiękniejsze, miłością, dobrem i symbolem w postaci opłatka. Te święta będą szczególne. Będą święta spędzane tylko w gronie najbliższych, ale mimo tego niech będą najpiękniejsze, niech będą spełnieniem waszych marzeń, niech będą źródłem szczęścia, zdrowia. Kochani, bądźcie dla siebie dobrzy. Ten trudny czas przeżyjemy i mam pewność, że kolejne święta będą już tymi świętami, które w szerszym gronie spędzimy.
Za nami trudny rok, rok pełen obaw i troski o zdrowie najbliższych i swoje. Pamiętajmy o tym, żeby zawsze dbać przez cały rok i w święta o tych, którzy są najbliżej nas. I oczywiście wszystkim Państwu na te przepiękne święta, święta Bożego Narodzenia, życzę, aby taki czas, kiedy będziemy wszyscy razem, kiedy siądziemy wszyscy przy jednym stole, był jak najszybciej, abyśmy mogli razem dzielić się opłatkiem i być ze sobą i z najbliższymi. Wszystkiego najlepszego.
To wszystko ładnie wygląda. No, potrzebna jest. Dla satysfakcji dla ludzi, dla ucieszy, o, taka potrzebna.
Szanowni Państwo, nadchodzące święta Bożego Narodzenia to nie tylko czas radości, ale również refleksji nad tym, co minęło i nad tym, co nas czeka. Tegoroczne święta będą inne niż wszystkie. Zabraknie tak wyczekiwanych, dużych spotkań rodzinnych. Mimo tego życzę Państwu dużo optymizmu i wiary w pogodne, lepsze jutro. Niech ten świąteczny czas będzie pełen życzliwości, wzajemnego zrozumienia, a zdrowie i miłość towarzyszą Państwu każdego dnia.
Kochani mieszkańcy Mazowsza, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałem Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i powodzenia również w zbliżającym się dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Niech te święta przebiegną spokojnie, radośnie, w rodzinnej, wspaniałej atmosferze. Wszystkiego dobrego.
Przyłączając się do życzeń, zapraszamy na kolejny już w nowym roku program Mazowsze Wiadomości z regionu.